Czołem Wielkiej Polsce. Zastanawiałam się długo, o czym dzisiaj Państwu opowiedzieć w związku z imieninami Barbary, która jest patronką górników. I natknęłam się na artykuł z... Zobaczę, co to za czasopismo. O nie, przepraszam za tak długo. Historia Polski. O. Historia Polski, Bóg, honor, ojczyzna, kompendium wiedzy dla całej rodziny. Znalazłem artykuł z czasów gierkowskich, który na dzisiaj pasuje jak ulał. Artykuł nosi tytuł Koszty socjalistycznej współpracy i plakat propagandowy z okresu PRL-u. Tutaj widnieje taki trójkącik, w którym pisze na tym plakacie jest napisane przyjaźń, Freud, coś tam po niemiecku, Przyjacielstwi po czesku i drużba po radziecku. Właśnie przeczytałam sobie ten artykuł i pomyślałam, że można by go może nie tyle streścić, co przeczytać, bo każde słowo jest na wagę złota. Górniczy trud ojczyźnie i partii. Górniczy trud ojczyźnie i partii. Wiadomo, chodzi o PZPR. Mamy teraz tyle tych partii, które przygotowują się do wyborów w roku 2023. A tu było spokojnie, dwie czy trzy partie i przeważnie wygrywała PZPR.
I rządziła od 48 do czasów nam współczesnych. Właśnie to zdjęcie podpisane Górniczy trud ojczyźnie i partii. Trud ojczyźnie i partii, ale to było cynicznie powiedziane, bo jak wynika z tego artykułu, węgiel wywoziło się do Związku Radzieckiego, również do Niemiec. Władysław Gomułka na spotkaniu z górnikami, którzy znaczącą część produkcji wysyłali pół darmo do Związku Radzieckiego. I właśnie to zdanie, to zdjęcie zmobilizowało mnie do tego, żeby potwierdzić to, jak to jest według tego artykułu. No i trochę pamiętam, a nawet te doskonale, te czasy PRL-u. Rzeczywiście tak było. Skarżyli się ludzie, skarżyli się górnicy, że węgiel wywozi się za pół darmo do Związku Radzieckiego i rzekomo jeziora były zasypywane węglem, żeby było na trudniejsze czasy. Tacy przezorni byli Rosjanie. Koszty socjalistycznej współpracy. Dla polskich komunistów współpraca z ZSRR miała kluczowe znaczenie. Za tę przyjaźń społeczeństwo polskie zapłaciło jednak ogromną cenę. Podczas II wojny światowej w ZSRR poniosło śmierć lub zostało zamordowanych ponad 1,5 miliona obywateli polskich. Wielu Polaków zmuszonych do przyjęcia obywatelstwa radzieckiego było prześladowanych po wojnie i po wojnie nie wróciło do kraju. Równie istotne były koszty finansowe tego nierównego układu. Równie istotne były koszty świadczące przez Polskę między innymi w dobrach naturalnych i surowcach. Właśnie zmobilizowało mnie Tak, do przeczytania tego artykułu także takie zjawisko obecne mówiące o współpracy naszej z Ukrainą, która twierdzi, że walcząc z Rosjanami, walczy również o nas, o Polskę. I właśnie tamci ludzie, Rosjanie, mówili, że oni walczą o Polskę, że Armia Czerwona jest naszą wyzwolicielką i coś się za to należy. No jak tutaj jest opisane, ta przyjaźń i współpraca i ta walka o nas Polskę i Polaków bardzo kosztowała. Wracając do tego artykułu, czytam: granica przyjaźni. Właśnie, że przyjaźń ma swoje granice, tutaj mówi ten autor. Jednym z największych kosztów, jakie Polska poniosła w imię dobrej współpracy z Komunistycznym Związkiem Radzieckim, była utrata Kresów Wschodnich na rzecz kraju Rad. Z materiałów archiwalnych wynika, że aneksja wschodnich terytoriów Polski przez ZSRR była według radzieckich polityków jednym z najistotniejszych etapów budowania przyjaznych stosunków między oboma państwami. Iwan Majski, wicekomisarz spraw zagranicznych i ambasador ZSRR w Londynie, przygotował memoriał, który w styczniu 1944 roku został przekazany najwyższym przedstawicielom partii Stalinowi, Woroszyłowowi i Berii. W dokumencie tym Majski przedstawił plany dotyczące granic nowej, przyjaznej Polski. Celem ZSRR powinno być stworzenie niezależnej i żywotnej Polski. Jednakże nie jesteśmy zainteresowani w narodzeniu nadmiernie dużej i nadmiernie silnej Polski.
W przeszłości Polska prawie zawsze była wrogiem Rosji. Czy przyszła Polska będzie rzeczywistym przyjacielem ZSRR? Nikt określić nie może. Wielu w to wątpi. Z uwagi na powyższe należy ostrożnie formować powojenną Polskę w możliwie minimalnych rozmiarach, ostro przestrzegając zasadę granic etnograficznych. Nic dziwnego, że frazesy o sprawiedliwej granicy etnicznej na wschodzie były potem powtarzane przez polskich komunistów. Przewodniczący PKWN Osóbka Morawski utrzymywał, że uregulowanie naszej granicy wschodniej we wspólnym, przyjaznym porozumieniu i na zasadach sprawiedliwych i głęboko moralnych utrwali i umocni nasze stosunki ze wschodnim sąsiadem. W praktyce oznaczało to, że obszar nowej Polski zmniejszył się o około 20% w stosunku do II Rzeczypospolitej. Taka była już początkowa cena tego wspólnego, przyjaznego porozumienia ze Związkiem Radzieckim. Ile kosztowało wyzwolenie? W jednym z przemówień wygłoszonym w 1944 roku Osóbka Morawski stwierdził: Armia Czerwona wkroczyła na nasze ziemię jako armia wyzwoleńcza i jako taka będzie przez naród witana. W rzeczywistości sojusznicza armia często zachowywała się w Polsce tak, jakby przebywała na terytorium wroga. Ponadto koszty owego wyzwolenia były bardzo wysokie. Zgodnie z umową z 4 sierpnia 1944 roku zawartą pomiędzy stroną radziecką a PKWN-em, komunistyczny rząd zobowiązał się zaopatrywać Armię Czerwoną w żywność oraz zgodził się na radzieckie rekwizycje. Już 18 sierpnia 1944 roku PKWN wydał dekret o obowiązkowych dostawach żywności. 80% tych dostaw szło na potrzeby Armii Czerwonej i Wojska Polskiego. Ponadto radzieccy dowódcy wojskowi traktowali terytorium pomiędzy dawną granicą polsko-niemiecką a linią Odry i Nysy jako tereny nadal należące do III Rzeszy.
na których obowiązywało prawo wojenne. Z terenów tych wywożono zatem na wschód wszystko, co tylko się dało. Wyposażenie fabryk, wszelki możliwy sprzęt, a także bydło, konie i trzodę chlewną. Co więcej, zgodnie z umową z 8 października 1945 roku o podziale dawnych niemieckich majątków ziemskich, Armia Czerwona otrzymała ich 564 niemieckie majątki ziemskie. Przeszły w ręce Armii Czerwonej. Nic też dziwnego, że Julian Tuwim, poeta tak satyryczny, napisał taki prześmiewczy wiersz niby dla dzieci pod tytułem Lokomotywa. I w tym wierszu czytamy na początku: stoi na stacji lokomotywa ciężka, ogromna i z niej spływa tłusta oliwa, coś tam sapie i tak dalej. A na końcu autor zadaje pytanie, bo ten wiersz ma podwójne dno. A dokąd, a dokąd, a dokąd, a dokąd to jadą te pociągi? Z tym wszystkim, co tutaj opisałam, z żyrafami, tak, słoniami, instrumentami, z fortepianami. I tak jak dokładnie było w rzeczywistości, jak opisuje Tuwim i jak opisuje tutaj ten człowiek, ten autor, ten dziennikarz, że wszystko, co było do wywiezienia, wywiodło. Ja zamieszkałam po wojnie wraz z rodzicami na ziemiach odzyskanych w małym miasteczku, gdzie była letnia rezydencja Bismarcka. To nawet szyny kolejowe były wywiezione. Kiedyś młodzież z liceum ogólnokształcącego, w którym pracowałam, zapytała Takiego oficera, który co roku przychodził po to, żeby wygłosić jakiś referat, jakieś przemówienie o Armii Czerwonej Wyzwolicielce. Ale tacy co sprytniejsi chłopcy pytali, a dlaczego te miasta, te miasteczka na ziemiach odzyskanych były zbombardowane? Bo im się to nie podobało, tej młodzieży. Dlaczego Rosjanie to zbombardowali? No, że rzekomo dlatego, żeby Niemcy nie zrobili zwrotu, odwrotu i żeby nie próbowali odzyskać tych ziem, które zdobyła Armia Czerwona. Także, że bardzo długo, bo aż do roku 1970, jak pamiętam, to te miasta w zachodniopomorskim na przykład były zrujnowane do, nie wiem, chyba do połowy to najczęściej, a to moje miasteczko w 90% było zbombardowane z dworcem kolejowym, z całą infrastrukturą. To samo było w Sławnie, w Słupsku, w Koszalinie. I nie wiem, czy inni ludzie, ale ja na przykład jako dziecko i jako młoda dziewczyna cierpiałam na tak zwaną chorobę gruzów. No, potem jak Gierek przejął władzę, zostały podpisane jakieś tam dokumenty, zobowiązania, umowy, że można te ziemie odzyskane odbudowywać. I one są odbudowane, są piękne, piękne, no ale czy długo będą, czy znów ktoś nie zrobi zakusów na Polskę. Musimy się modlić, walczyć, rozmawiać, przypominać to, co było, jak jest, jak może być. Tym się właśnie zajmują dziennikarze, żeby nam przypomnieć tamte czasy, tamtą historię. Armia Czerwona stacjonująca w Polsce. Rabunkowa polityka nie zakończyła się z ustaniem działań wojennych.
Po wojnie Armia Czerwona przebywała w Polsce na mocy decyzji Józefa Stalina, nieuzgadnianej z komunistycznym rządem Polski. Stacjonujące w Polsce wojska radzieckie na ogół nie podlegały jurysdykcji polskiej. Za to Sowieci, przynajmniej początkowo, kontrolowali wiele ważnych obiektów czy środków transportu. Pod wyłączną kontrolą radziecką znalazła się na przykład szerokotorowa linia kolejowa łącząca Przemyśl z Wrocławiem. Początkowo zresztą cały tabor kolejowy w Polsce pozostawał w gestii władz radzieckich. Port w Szczecinie, długo pozostający w rękach radzieckich władz wojskowych, był przekazywany lokalnym władzom cywilnym na raty. Dopiero podczas wizyty delegacji polskiej w Moskwie w maju 1956 roku Stalin anulował zadłużenie polskie z tytułu uzbrojenia i wyposażenia Wojska Polskiego przez Armię Czerwoną. Ze swojej strony rząd polski zrezygnował z roszczeń wynikających z utrzymania oddziałów radzieckich. O nadrzędnej pozycji dowódców radzieckich wobec władz polskich świadczy chociażby protokół zawarty pomiędzy rządem RP a Ministerstwem Sił Zbrojnych ZSRR. Umowa dotyczyła przekazania bazy morskiej w Świnoujściu oddziałom radzieckim i była sporządzona wyłącznie w języku rosyjskim. Po odwilży w 1956 roku władze polskie próbowały ułożyć stosunki z Armią Czerwoną na bardziej korzystnych dla siebie warunkach. Rząd PRL 23 listopada 1957 roku zawarł z rządem ZSRR porozumienie w sprawie rozmieszczenia i liczebności wojsk radzieckich czasowo stacjonujących w Polsce. W 1958 roku Armia Czerwona zobowiązała się płacić czynsze za użytkowane przez nią obiekty w wysokości 216 milionów złotych. Jednak nie wiadomo dokładnie, jaka część tej kwoty trafiła do polskiego budżetu, ponieważ połowa należnych czynszów pozostała w gestii radzieckiego dowództwa jako pieniądze przeznaczone na remonty. Reszta należności została rozłożona na raty na prośbę przedstawicieli radzieckich.
Uzależnienie gospodarcze. Polska gospodarka była silnie uzależniona od ZSRR od momentu, gdy wojska radzieckie wkroczyły na ziemię polskie w 1944. To właśnie Polska ponosiła olbrzymie koszty zaopatrzenia Armii Czerwonej i Wojska Polskiego. Tylko od lipca 1944 roku do maja 1945 z terenów Polski dostarczono na potrzeby frontu między innymi 450 tysięcy ton zboża, 120 tysięcy ton słoniny, 65 tysięcy ton mięsa. Rząd tymczasowy 21 kwietnia 1945 roku podpisał z rządem radzieckim układ o przyjaźni, pomocy wzajemnej i współpracy powojennej. O tym, jak współpraca ta będzie przebiegała, decydowali politycy radzieccy. Zgodnie z postanowieniami przyjętymi w Poczdamie, Polska miała otrzymać w ramach odszkodowań 15% reparacji należnych Związkowi Radzieckiemu. Oczywiście wobec niemożności dokonania przez polityków polskich należytych ocen, postanowienia te miały niewiele wspólnego z rzeczywistością. Na nieśmiałe próby zwiększenia udziału polskich odszkodowań podejmowane przez polskich polityków Mołotow miał oświadczyć, że wartość ziem, które Polska utraciła, wyniosła 3,5 miliarda dolarów. Otrzymała natomiast terytoria o wartości 9,5 miliarda dolarów. Do dziś pozostaje zagadką, jakimi kryteriami kierowała się strona radziecka w tych rachubach. Współpraca gospodarcza rozwijała się od pierwszych lat powojennych. Już 16 sierpnia 1945 duże TRJN, wszystko dużymi literami, nie wiem, co to jest za skrót, podpisał umowę z Tymczasowy Rząd Jedności Narodowej, przypomniało mi się, podpisał umowę z rządem radzieckim o dostawach węgla do ZSRR po preferencyjnych cenach, które ledwo pokrywały koszty wydobycia surowca i były dwukrotnie niższe od cen światowych. W ten sposób Polska po specjalnych cenach wysłała 50 milionów ton węgla do ZSRR w latach 1946-50. Jakby tego było mało, do 1947 roku Polska wysłała kilkanaście ton węgla rocznie Wysyłała kilkanaście tysięcy ton węgla rocznie za darmo do radzieckiej strefy okupacyjnej w Niemczech. W lutym 1947 roku delegacji polskiej udało się wynegocjować zmniejszenie o połowę dostaw węgla do ZSRR po specjalnej cenie. W zamian strona polska musiała się zgodzić na zmniejszenie w takim samym stosunku należnych jej reparacji. To oczywiście tylko pierwsze przykłady tej owocnej, w cudzysłowie, współpracy. Krajobraz po bitwie. Upadek komunizmu w Polsce oznaczał zmianę w stosunkach polsko-radzieckich przez ZSRR niemile widzianą. Zmianę przez Rosjan niemile widzianą. Dowództwo Armii Czerwonej stacjonującej w Polsce nie kwapiło się do wyjazdu. Przyjmuje się, że rozmowy w sprawie ewakuacji wojsk radzieckich rozpoczęły się w grudniu 1990 roku. Trwały długo, ponieważ strona radziecka starała się ten proces zahamować. Oficjalnie wycofywanie się Armii Czerwonej z Polski nastąpiło 8 kwietnia 1991 roku <coughs> przepraszam, i trwało do kwietnia 1993. Dopiero po tym, jak żołnierze Armii Czerwonej zaczęli opuszczać polskie terytorium, okazało się, jak wielkie koszty z tego tytułu będzie musiała ponieść Polska. Sowieci zostawili po sobie zrujnowane garnizony, zdegradowane środowisko naturalne. Oficerowie radzieccy często sprzedawali nielegalnie wyposażenie mieszkań, w których mieszkali. Żołnierze demontowali i wywozili na wschód praktycznie wszystko, co się dało. Wanny, kaloryfery, drzwi, fortepiany, słonie, żyrafy. Czego nie mogli wywieźć, systematycznie dewastowali. Wybijali szyby w oknach, zrywali nawet dachy budynków. Wiele obiektów cywilnych i wojskowych nie nadawało się już do dalszego wykorzystania, ponieważ nie opłacało się ich remontować. W miejscach stacjonowania jednostek Armii Czerwonej środowisko naturalne uległo degradacji. Substancje chemiczne, takie jak ropa czy paliwo lotnicze, były zakopywane bezpośrednio w glebie. Skutki takich działań okazały się Katastrofalne. Zgodnie z wyceną Głównego Inspektora Środowiska Naturalnego, według cen z 1994 roku do usunięcia wszystkich szkód ekologicznych potrzebna byłaby kwota 52 biliony złotych. Na terenach dawnych baz wojskowych miejscowa ludność wydobywała ropę czy benzynę, po prostu wykopując dziury w ziemi. Takie roponośne miejsca nazwano polskim Kuwejtem, polskimi Kuwejtami lub małymi Kuwejtami. Gomułka na spotkaniu z górnikami, który znaczącą część produkcji wysyłali pół darmo do Związku Radzieckiego. Jeszcze raz przypominam, górniczy trud ojczyźnie i partii. A ja dodam, mówiły jaskółki, że niedobre spółki. Dziękuję serdecznie za uwagę. Uważajmy na naszych przyjaciół, którzy chcą nas wyzwolić. Czołem Wielkiej Polsce, narodowej i zjednoczonej przed wyborami.